Siemano, dzisiaj pokażę wam wszystkie miejsca, w których musicie umieścić graffiti na Blacksite. Jeżeli wam pomogę, zostawcie suba, lajka, możecie też bić na Discorda, link w opisie. I zapraszam do pierwszej miejscówki. Na większości tych, tych miejscówek możecie się od razu zrespić. No i pierwsze to kotwica na molo, no to zaznaczyć, zaz, oj, źle zaznaczyłem, zaznaczacie sobie molo. I za chwilę pokażę wam, gdzie kotwica. I kotwica znajduje się w tym miejscu. Kolejna miejscówka to grille na pikniku, zaznaczacie sobie tutaj. Następne to szczyt wieży ciśnień. To sobie tutaj zaznaczacie. Oczywiście nie musicie do wszy-, tak po kolei się respić. Możecie sobie przechodzić z miejsca na miejsce. I będzie wtedy szybciej na pewno. Bo niepotrzebnie oni tak zrobili, że co dziesięć minut się mapa zmienia. I ciężej zrobić to wyzwanie. No i tutaj sobie graffiti kładziecie. Teraz będzie graffiti na żurawiu, no to sobie tu możecie zaznaczyć. Później jest dach radiostacji, to będzie tutaj. Następne to targ w motelu, to sobie tutaj zaznaczacie. Następne to szczyt latarni morskiej.
I od razu jak jesteście tutaj na latarni morskiej, to sobie dajecie graffiti. No kurde, spadłem. Głupie gówno. No to wchodzimy na górę w takim razie. Szybko. I umieszczacie tutaj możecie. I od razu możecie też na moście kolejny zrobić. Szybciutko. Hops i tu będzie. I ostatnia miejscówka to budowa. O, to ona znajduje się tutaj. Jeżeli wam w tym filmie pomogłem, zostawcie suba, lajka i komentarz też dla zasięgów. Lecimy po pięćset subów teraz. Więc do następnego odcinka. Na razie.
Wow, Sinatra, Sinatra.